Hejka, od dzisiaj Wam powiem o trzech rzeczach, tak, <laughs> trzech rzeczach, o których o mnie nie wiedzieliście. I na początek chcę Wam życzyć miłego oglądania, zostawiania subskrypcji oraz łapki w górę i życzę Wam no, miłego oglądania. Okej, więc pierwszą rzeczą, czego o mnie nie wiecie, to nienawidzę papryki. Dosłownie nienawidzę papryki. Ym, I to jest właśnie to, że próbowałam kiedyś paprykę, yy, ale po prostu nie lubię po prostu ogólnie papryki. Yy, więc to nie jest na zasadzie, że nigdy nie jadłam i nie lubię, tylko serio, próbowałam kiedyś papryki yy, i nie smakuje mi <laughs> do teraz. Yy, I już dawno nie lubię papryki, yy, dosłownie, i po prostu nie jem papryki ogólnie. Chociaż moja rodzina lubi paprykę, wiecie, robi na przykład paprykę i w środku jest ten taki ryż w ogóle, to ja po prostu nie lubię. <laughs> I, i wtedy jak na przykład moja mama robi taki obiad właśnie z tą papryką i z tym ryżem, to ja na przykład biorę tylko sobie, tak wiecie, ryż tylko, a tą paprykę zostawiam, e, bo jednak, no nie lubię i tyle. No więc e, papryki nie lubię. Drugą rzeczą, czego nie lubię jeść, to jest spaghetti. E, I po prostu, no podobny problem, <laughs> że jak mama robi właśnie na obiad mojemu rodzeństwu e, spaghetti, to po prostu na przykład albo nie jem w ogóle i sobie coś, nie wiem, robię sobie, nie wiem, jakieś pesto czy coś innego do jedzenia, ty, albo na przykład biorę sobie to takie mięso ze spaghetti i <laughs> sobie to samo jem po prostu, bo jakoś nie lubię naprawdę, yy, nie lubię spaghetti, nie lubię papryki, jakoś mi to tak nie smakuje i no. Nie lubię też sera żółtego, ale wiecie jakiego? Bo na przykład, nie wiem, jem normalnie, nie wiem, burgera z serem, jem normalnie zapiekanki, yy, jem normalnie pizzę, który, gdzie jest ser i w ogóle. A wiecie jakiego sera nie lubię? Takiego jak się robi na przykład kanapki z serem i się nakłada taki zwykły ser. Jezu, jak ja po prostu nie lubię strasznie. I na przykład ja nie mam takiego problemu, że ja na przykład, nie wiem, jak wypakowuję zakupy, to ja nie dotknę tego sera, bo ja dotknę. Tylko jakby właśnie nie zjem kanapki z serem. Nie zjem kanapki z serem takim, wiecie, na kanapce albo na bułce. Nie zjem po prostu, nie. Nie, nie dam rady. Strasznie mi nie smakuje ten ser. Bo na przykład właśnie tak jak mówię wam, na pizzy, na zapiekance, w burgerze zjem ser, bo on jest taki, wiecie, zapieczony, wiecie, i w ogóle, więc wtedy dobry, a taki zwykły ser na kanapce, żeby tak wrzucić, albo do bułki na przykład, jak się robi takie bułki z serem, nie, ja nie zjem, po prostu. I ja nieraz na przykład, nie wiem, jak sobie kupowałam taką gotową bułkę i tam był w środku ten taki zwykły ser, to ja dosłownie wyciągałam ten ser i tak sobie dawałam obok talerzyka, bo ja sobie pomyślałam, nie, ja tego nie zjem. Więc e, no.
Czekajcie, już wam powiedziałam o papryce, o spaghetti, o serze, a czwartą rzeczą to uwielbiam grać w badmintona. Tak, bardzo mi nawet dobrze idzie grać, chociaż długo nie grałam w badmintona. Jednak lubię grać w badmintona, niestety mm, nie mam z kim, ponieważ moje rodzeństwo, na przykład Julka nie lubi grać w badmintona, mój brat nie gra też w badmintona, więc niestety nie mam z kim grać w badmintona, ale bardzo lubię grać w badmintona i no. <laughs> I powiem wam szczerze, że to jest taka rzecz, że to jest takie, wiecie, w sumie smutne, że nie mogę jakby sobie pograć, bo dosłownie badminton to jest tutaj, wiecie, no co, mogę sobie sama tak, tak wiecie, od góry do dołu sobie tak, wiecie, tą odbijać, ale ja tak chcę normalnie tak relaks, wiecie, że tak puf, puf, <laughs> tak co chwilę. No niestety nie mam z kim, to jest wielka szkoda i no, więc strasznie dawno temu nie grałam w badmintona, ale chętnie bym pograła. <laughs> Więc to są, słuchajcie, spaghetti, ser, papryka, badminton, nawet cztery rzeczy, słuchajcie. Bo właśnie sobie teraz jak przypomniałam, nagrywając ten filmik, że jeszcze spaghetti. <laughs> No więc to są rzeczy, o których nie wiedzieliście o mnie. Tak, wiem, wielka, wielkie info i w ogóle. Ale sobie pomyślałam, że taki w sumie spoko pomysł na odcinek, tak na spontana wyszło, więc to też fajnie jakby ponagrywać. Słuchajcie, ja na przykład jak nagrywałam, jak byłam młodsza i były to moje początki, to dużo filmów powstało tak spontanicznie, że ja nie planowałam, żeby nagrywać jakiegoś odcinka. Na przykład jak kiedyś nagrałam, że Julka mi ukradła mój telefon i ona zaczęła nagrywać mój telefon, to myśmy tego nie planowały, myśmy siedziały sobie na polu koło naszego domu i się coś tam, wiecie, bawiłyśmy i tak dalej. I nagle wracam tam, no, przy moich, <laughs> przy drzwiach do domu i mieliśmy taki stół i na tym stole położyłam sobie telefon, żeby, wiecie, nie zgubił mi się albo nie wypadł i w ogóle. I, <laughs> i ten telefon zniknął wraz z Julką. No i wiecie, no i było śmiesznie coś tam w ogóle, więc to wyszedł taki spontaniczny odcinek, ja nic o tym nie wiedziałam i po prostu fajnie, po prostu, wiecie, i teraz na przykład z tym odcinkiem było tak samo, tak sobie siedzi takie, może nagram trzy rzeczy, o których nie wiedzieliście, wiecie o co chodzi. Podobno spontaniczne odcinki są najlepsze, więc zobaczymy, czy wam się spodoba, więc to są cztery rzeczy, o których nie wiedzieliście o mnie. <laughs> Miłego dnia, miłej nocki, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. No i do zobaczenia w kolejnym filmie, który będzie już za niedługo i widzimy się w kolejnym filmie. Więc papatki!